Ej, wiecie, co mi się ostatnio śniło? Śniło mi się dwa dni temu czy wczoraj kobieta z męskim narządem. I że ona mi się podobała. Ja byłam, ja byłam w szoku.
Dziwię się, nie?
Obudziłam się taka przerażona, mówię, Boże. Czemu tak?
Wkładać mi jakąś rurkę tutaj. O Jezus Maria, nie. To ja wolę, żeby mi do dupy tam wchodzili. Z tą... Z tą kamerką. <laughs>
Chodźcie, chodźcie tylko do wspólnej fotki, ci co mają jakieś nagrody, wy się odsuńcie.
Fotka, fotka, fotka.
Czekaj. Na trzy, jeden, na trzy, cztery, wszyscy uśmiech. trzy, cztery.
Balasu jebana. Dziękujemy.
Super panowie. Fajnie.
Siema Jurko, nie mam cycuszków niestety. No, miniówę ubiorę od razu. Jakąś koszuleczkę z dekoltem, no wszystko dla widza.
Ale zajebiste jest to, że mogę siedzieć na tym krześle i używać mojego najnowszego iPhone'a szesnaście Pro, kurwa. Robić wam fotki, selfie se robić, wiesz co chodzi. To jest zajebiste właśnie. Z małych rzeczy się cieszmy, a nie z takich, wiesz. Bo wy tak pierdolicie, pierdolicie, nie wiecie, o co chodzi w życiu. Jest zajebiście, ten mi telefon ma pięć kurwa mikrofonów. Jak nagrywam kurwa wideo, to słychać kurwa sąsiada. Oglądałem recenzję kurwa na YouTubie tego telefonu, zanim go kupiłem. No jest kurwa rozpierdol w chuj.
Cały knopersika. Na hapsa. Patrz, jaki ten knopersik w moich rączkach jest malutki. W końcu powiesz mi, że kochasz. Chciałem tak myślę w. Siemanko, dzisiaj będziemy oceniać najlepsze spaghetti top dziesięć, ok, spaghetti bolognese osiem. Eee, spaghetti carbonara, no jedna z moich ulubionych, jedyneczka. I jeszcze rzeczy z McDonalda. Chicker, mm, dobry, ale wolę red chickera, także siódemka. O, cheeseburger, jedyneczka, jedyneczka. Nuggetsy, mm, czasem zjem, ale nie, to piąteczka. Eee, co tu mamy kolejnego? Big Mac. Mm. Możecie się ze mną nie zgadzać, ale Big Mac, ja na przykład dla mnie to jest średniawa, nie?
Dwóch jest long. Side już.
Dawaj tego do...
Ja pier...
Co to, to jest też runda z fiuta. Ej, oni wszyscy prze, przeładowywali?
Ja pierdolę, niezła runda.
Nie no, naćpany jak Messerschmitt on jest, nie?
Drzwiami i tym. Tak, tak, będę miał. Wysadź, wysadź tylko. Niech oni się wyrzucą ze smoku na razie.
I zamiata cały czas, nie wiem, o co mu kurwa chodzi, ale powiedział, że to tik nerwowy, nie?
Dochodzę do dziury po... Może zaraz trafię. Tylko w tym wieku już ciężko.
Ale kurwa cyrk jest chłopie.
O kurwa ty. Zamieszam.
Ja w ogóle za mapę wychodzę, za samochód.
Plecy chyba. Ja pierdolę awantura! Ale lecę kurwa! Ja pierdolę Matrix! Napierdalam szereg!
Ej, kosa, kosa, kosa. Jak on mnie wyjebał na takich lagach?
Nie wiem, chłopie, kurwa, nie wiem, co się dzieje. Nie wiem, czy macie to samo co ja, ale...
No jest gorzej.
U mnie, u mnie jest pokaz kurwa, jak nie wiem. U mnie jest pokaz umiejętności. Jak oni mnie trafiają, kurwa, jak nie widzę, widzę.
Nie wiem, no ja heada dostałem one tapa, no przecież kurwie to zaraz.
Palę go w pizdę. Dobrze, że mam kurwa dwa tysiące do naboi.
Kurwa, czemu im siada na mnie?
Pierdalaj, kurwa, pało jebana, mieciu, kurwa, kopany. Kurwa, jeszcze jeden.
Proszę cię,
Ma to.
Proszę,
Jebana, kurwa, kurwa, na lagach, pety.
Kurwa, już mnie męczy, że każdy mnie kurwa jebie o te płytki. Chuj będę. W ogóle chyba będzie trzeba zakończyć w ogóle streamowanie, bo może się kurwa do tego nie nadaje. Wrócić do budowlanki, święty spokój i, i tyle. Już mam dosyć kurwa tłumaczenia z tymi płytkami.
Saju też wie, że dla niego przede wszystkim main gierka to C S-ik. Fortnite to teraz taka odskocznia, nie?
No ja bym już pograł, ja bym już pograł, by się ten Fortnite trochę już znudził z tego.
Jebał go pies. Wypierdala się cały dzień za zero i tak mówi. Zdrajca. Żeby wylizać dupę Izakowi. A ja mu chciałem, ja mu chciałem odpalić z deala. Kurwa. Wycofuję się. Złotówki kurwa mu nie oddam swojej. Wszystko biorę dla siebie. Chuj nie kolega, chuj, chuj nie kolega. Ta poszedł za, za większym, za większym poszedł.
Nie przejmuj się, niebieski, don't worry, bro. Niedługo negocjacje z Putinem, tam najwyżej pół Ukrainy oddacie i chuj, będzie spokój.
Skoczy tu na mnie? Czekaj, sprinta. Co jest? Zginął pies? Gryzie mnie. O kurwa.
Dzisiaj mnie y, D- Ditka pyta, ty, a czemu ty nie pójdziesz grać na siedem siedem jak wszyscy? A ja mówię, kurwa dziewczyno, ja sobie tam życie zbudowałem, tam miałem narzeczoną, kochanki, kurwa, ja nie mogę tak tego, wiesz. Nie mam zajawy tego, <laughs> przecież od nowa budować. Ona taka nie spojrzała, powiedziała, rozumiem. No i git.
Oni wszyscy od C T są.
Uwaga, boost na skrzynię, Jaro.
Gdzie?
Nie widziałem go, ruiny gdzieś?
No już, ruiny dwóch.
O, ruiny ty.
Ta gra jest niedojebana, to, to kurwa jest...
No.
On jest też tak niski jak Mateusz. Dogadaliby się.
Pojedziesz, Jarek?
No przecież mnie nie widać na tym. Wyślijcie to Tomkowi, niech se zobaczy. Tomek, twoja teoria nieco obalona, bo right pick zawsze był w C S, a ja już byłem za winklem.
Co H M powiesz, co zawiodło?
Co ja powiem? Kurwa, że ty za dużo pierdolisz, człowieku. Cały czas chodzisz, pierdolisz, a nic nie robisz, kurwa. To zawiodło.
Nie, Ja próbuję, ja próbuję uspokoić gierkę, kurwa, bo
A jak kurwa uspokoić, ale co ty chcesz uspokoić gierkę, człowieku, jak ty chłopie chodzisz, pierdolisz, nie dajesz się nikomu skupić, kurwa, i, i mówisz, jaki to jesteś zajebisty, a kurwa nic z tego nie ma, człowieku. Co ty chłopie ty gadasz?
Ja, ja nic z tego nie mówiłem, że jestem zajebisty.
Jak nie? Ty, ty się znasz, bo ty dużo grasz, to ty wiesz, co masz robić. Chuja wiesz, kurwa.
Powiem ci tak, kroisz, bierzesz y, pierś z kurczaka, przekroisz na pół. Jeszcze wcześniej, zanim y, w- y, k- kroisz na paseczki te dwie piersi, co masz z tego. Y, I zanim jeszcze y, zaczniesz kroić, to, to weź sobie masło klarowane. Masło klarowane, musisz, to jest ważne, żeby było masło klarowane. Musisz dać na patelnię, tak dużo trochę, żeby po prostu pokrywało całą patelnię. I ten. I co? I wpierdalasz tego kurczaka, wcześniej tego kurczaka solisz, tylko nic więcej i dodatkowo dwa ząbki czosnku. I tak gnieciesz te ząbki i wpierdalasz. I sobie mieszasz.
Pobiegłem kurwa w dół, wokół storage'a, wbiegłem na dół do admina i potem się wracałem do góry i tam znalazłem ciało. Yy, I...
Czekaj, gdzie ciało?
Ciało? Ciało jest Ryan, ale się tak pytasz podejrzanie, więc to mi już śmierdzi na samym początku. Przeważnie ten, kto daje pytanie, gdzie jest ciało, to jest nim, nie? E, więc...
Co?
No tak jest zawsze.
Aha, okej.
Okay. No nad storage'em jest.
Ja go odjebałem?
Ja nie mam żadnego info.
Go B.
Jedzie, masz a ja pójdę na...
Go. Kurwa, chuj ci w dupę, kurwa.
No jak oranżewy tak
Dawaj jeszcze słowo i wracasz do siebie, rozumiesz? Idziesz B.
Nie, ja, ja nie, nie w Polsce jebany. Ja w Ukrainie spokojnie.
Wychodź, kurwa.
Na front, szmato.
Nie gadaj tak do niego, nieładne to było.
Ja bez nogi idiot.
Umiejętność nowa? Ej, spierdoliła ta baba?
Co? Co? Co jest kurwa?
Mit jest u góry. Dwóch.
Ja nie widzę modelu i mnie gość zabija. No dobra, ta gra jest jebana, kurwa.
Nie wiem, Za dziewięćdziesiąt.
Że to jest żart jeba.